Siemanko, witamy. Cześć kochani.
Witamy!
To wasz ulubiony duet na kanale Co mi zrobisz?
<laughs>
Co mis chłopaki. Kochani, dziękujemy pięknie na tym odcinku, który był raniutko. Za piękne życzenia od wszystkich pań.
Za piękne komentarze, tak, dziękujemy, dziękujemy.
Tak, dziękujemy. Kochani, to jest efekt naszych wspólnych z Matim zmagań.
Mojego szczęścia nowicjusza, tak, tak.
Szczęście nowicjusza sprzyja. Dzisiaj, kochani, cała paczka. Nowość Gra o Milion. Słuchajcie, kręcąc 3 odcinki chyba w sobotę, praktycznie wykręciliśmy coś takiego.
Tak.
Więc te odcinki dopiero tu jeszcze wejdą jutro, pojutrze. Zapraszamy, bo będzie się działo.
Tak, będą emocje, do samego końca oglądajcie.
<laughs> Dziękujemy wszystkim pięknie tym, którzy oglądają całe odcineczki, bo to jest największe wsparcie dla naszego kanału, kochani. No i co?
Lecimy.
Otwieramy. Mati wybrał tą paczkę u pani Marzeny. Miała chyba wachlarz takich paczek z 6-7 i była wybrana z prawej strony trzecia sztuka, tak?
7 chyba, mogę się mylić, ale no.
Trzecia paczka.
Tak, tak. No jakoś mi tak wpadła w oko.
Kochani, ładna zdrapeczka. Lubimy ten styl drapania.
I bardzo mi się w ogóle podoba, że w kolorystyce takiej nie czerwonej, a taka bordowa, tak.
Bordowa, bordowo-czarna, fajna, fajna, kochani.
No i ta żółć taka przebijająca się, no.
Mamy 15 sztuk, cała paczka. Tutaj macie stopnie wygranych. Główna wygrana to 1 000 000 złotych. Fajnie by było pojechać na targową po te 50 tysięcy. Po dychę. Już 1000 to są 3 kontrolne różne.
I uwaga, z tego co tutaj widzę na stronie Multipasco, to jest tylko jedna główna.
Więc kochani, kto wie, kto wie, co się tu dzisiaj zadzieje.
Tak.
Słuchajcie, paczka wiadomo, może być standardowa, więc nawet z tego wyniku będziemy się cieszyli, bo mając te...
Będzie to na kolejny odcinek, albo na dwa.
Bo będzie na 2 kolejne odcinki, dokładnie, nie?
Tak, praktycznie na dwa.
A może trafimy coś więcej, kochani.
Coś więcej. Może tutaj te szczęście nowicjusza jeszcze zostanie z nami na dłużej.
<laughs> Zobaczymy, czy będzie standardowo. No liczymy na taki wynik 140-160 zł chyba w standardzie.
Tak, tak, tak myślałem.
A już jakby była jakaś dodatkowa stówka czy coś więcej, no to byłoby elegancko, tak?
Byłoby szapopa. <laughs>
Szapoba, kochani, Mati, będziesz mi tutaj podawał. Mamy też dla Was statystyki z kanału, ze strony Multipasco.
Tak. Jest ze strony Multipasco.
Bardzo fajna strona, ja nakręcę Wam ten odcinek i nie wiem, czy będzie jakiś krótszy odcinek, to dorzucimy Wam, jak fajnie sobie sprawdzić w ogóle, co ile jest szansa na... O, tu jeszcze mam dwie, wow.
O, tutaj jeszcze dwie.
Co ile jest szansa na zwrot? Statystycznie, co ile jest
To mogę teraz wam tak powiedzieć, że na 20 zł w grze o milion, to co ósma zdrapka daje 20 zł, a
w tej zdrapce. Więc zobaczcie, można kupić 8 zdrapek i tylko mieć jedną.
Statystycznie wygraną.
A można nawet nie mieć, tak? No bo wiadomo, to jest na matematyce coś było, że nawet jak masz losowania tam 4 na 1/6, to i tak może ci w ogóle nic nie wypaść, tak? No to więc...
Widzicie? Mądrego to warto posłuchać. Kochani, zaczynamy. Cała paczka Gra o Milion. Zapraszamy serdecznie.
Bo to nawet na maturze było takie zadanie. Tak wspomnę, nie, bo są takie zadania, że na przykład jest rzut monetą 5 razy i oblicz, jaka jest szansa na to, że wypadnie 3 razy reszka i tam się tam mediany chyba, czy tam coś używa, tak, więc...
Oblicza. Kochani, oprócz wygrywających liczb w tych plikach będziemy szukali jeszcze portfela, który da nam przypisaną wygraną. A korona daje nam od razu 7 dyszek. Zobaczymy, czy koronę dzisiaj ujrzymy. Słuchajcie, ta kapkę chyba przybliżymy.
Mhm.
Ja dzisiaj rano byłem u lekarza, no nie jest dobrze.
Tak, tak.
Dalej na zwolnieniu, dalej jeżdżę po lekarzach, także kurujemy się dalej. Dobra, lecimy. Czego my tu będziemy szukali, kochani? 34, a mamy blisko.
<laughs> Blisko.
Blisko, blisko. 47. Wow, ale targowa by była. 22. I lusterko w grze pierwszej nic. No to lecimy do gry numer 2. Zobaczymy, co jedyneczka nam pokaże. Standardowo blisko.
<laughs>
<laughs> Ale sypie obokami. A my szukamy piątki albo symbolu. Tu 28. 15. Dobra.
No nie powiem, ja to jestem ten fan symboli, więc fajnie jakby coś było.
No, liczymy na symbol, a teraz liczymy na 0,7. 13, 42, dziewiątka, 37 i 16. Czasem cała paczka na live, <laughs> a dzisiaj cała paczka na odcinku.
A, na odcinku.
Zaszaleliśmy, zaszaleliśmy, ale to dzięki temu, że naprawdę szczęście ostatnio sprzyja. 39, u nas 25, 32, trójka, 18 i 38. Było blisko i lecimy grę piątą. Tu szukamy 44, a mamy.
O, i właśnie mi się przypomniało, dziękuję za komentarze, że miałem rację z tym 44, z Mickiewiczem właśnie, więc...
<laughs> Fajnie, fajnie, to widać też po tym, kto czyta, a czy kto czyta.
<laughs> Kto ogląda.
Kto ogląda całe odcinki, przepraszam, o matko i córko.
Tak.
Kochani, no jedyneczka dzisiaj tutaj nie wygrała.
Tak chciałem właśnie powiedzieć, że no jednak ta wiedza z liceum zostaje w głowie.
Gdzie te kontrolne? Dobrze, dobrze.
<laughs>
Tutaj mamy różne. Dobra, Mati, dawaj dwójeczkę na ruszt.
Teraz dwójeczka.
Nie no, pięknie. Ja już mam pomysł na kolejny odcinek, więc będziemy realizować, kochani, lecimy. Zdrapka numer 2 i tu szukamy, a czekajcie, tu możemy sobie tak ładnie zrobić.
Tak wszystko. I znowu siódemka.
O, fajnie. No to gra pierwsza.
A tu nieźle.
Wysoko by było. <laughs>
Wysoko, wysoko. Chyba bym zrobił, to się wytnie i dopiero jakbym odebrał tą wygraną, to bym wstawił na odcinek.
Da.
<laughs> Kochani, jedynka i jedenastka. W pierwszej grze nic. No to lecimy do drugiej. 45, 33, 31, 41. Mamy, a nie, nie mamy. To jest oczko.
Nie mamy.
No to siódemeczki szukamy. Tu 29, 32, 36, szóstka i dwójeczka. Gra czwarta. 16. My szukamy piętnastki.
17.
17. Wow, same nastki.
19.
44. To będziemy mówili teraz na to Mickiewicz.
Mickiewicz, tak.
<laughs> 34.
Znaczy bardziej to tam był ten Konrad jako bohater, tak, bo to była przemiana.
Kochani, gra piąta. Czy tutaj coś wydrapiemy? Czy chociaż zwrocik? No nie. Zdrapce numer 2. Kontrolne, różne.
Ale ogólnie tak w temacie tego Mickiewicza to tą trzecią część światów mogę każdemu polecić, bo jest krótka chyba, jedna z tych krótszych i ciekawa. Przynajmniej fajnie pokazuje te ukazanie, jak były supporty, tak jakby poetyckie, jak to, żeby tak Polaków na tuszy podnieść, że tak to ujmę.
No to kochani, kto nie czytał, ja nie czytałem, <laughs> przyznaję się, bez bicia, to
Albo żeby sobie przypomnieć, bo ja właśnie po tym odcinku ja sobie przeczytałem streszczenie, żeby sobie przypomnieć, czy na pewno tam głupoty nie powiedziałem i aż mówię, a no to mi się przypomniały właśnie te czasy omawiania.
<laughs> fajnie, fajnie, fajnie.
Ojeju, takie wtrącenia tobie.
A póki co nie ma wygranej, kochani. Trzecia zdrapka, gdzie one się pochowały?
Może na końcu?
38, tu 39.
Zawstydziły się?
No zobaczymy, kochani, sprawdzimy, jak w tej paczce te wygrane się rozkładają. Ile tych wygranych mamy?
O!
Portfel!
Symbol!
Symbol! Mamy symbol! No to lecimy. Gra czwarta.
Cieszę się. <laughs> Ja już jestem zadowolony.
Mati, pierwszy był symbol, nie liczby, tylko symbol.
No chyba, że zakatałem ciebie i pominęliśmy coś.
Nie, no ale kontrolne by raczej, wiesz, raczej byśmy na kontrolnych nie polegli.
<laughs> No wiem, śmieję się.
No to gra piąta. Czy tu coś będzie, czy zwrocik? Sprawdzamy. Jest Mickiewicz.
<laughs> I siódemka.
I siódemka.
I uwaga.
A w portfelu, wow, 4 dyszki, prawie pompony.
40.
Jakie tu mamy kontrolne? Jeszcze żadnej premiery nie oglądałem, a jest już pół do drugiej.
F. A tutaj zobacz, na multipasku już jest, że jest F na 40 i S na 20.
A, czyli już kolega tam wstawia, dobra. No pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Tak, czy...
Super kanał, super strona. A tu kontrolne się zgadzają. FF. Dobra, pierwsza wygrana, mamy 4 dychy.
No to czwóreczka.
No to czwóreczka. Co w czwartej z paczki? I czego my tu szukamy? 35, 48. Myślałem, że pełne 40. 18, 24 i dycha.
Teraz tak pomyślałem, to jest szansa, że ta korona to może być jako dodatkowa. Ten symbol w sensie.
A może, no bo to 7 dych. Mogłaby być dodatkowa, wiesz?
Mhm.
Zamiast stówy w sensie.
Sprawdzimy. Dobra, co teraz? Szóstka, my szukamy wysoko 48. Mamy 43, 46 i tu ósemka. Dobra, gra trzecia. Mile widziana osiemnastka albo symbol, a tu Mickiewicz.
<laughs>
Oj, ten Mickiewicz to dzisiaj to będzie latał. Czwóreczka, siedemnastka i trójka w czwartej grze. Szukamy 24, a dostaliśmy 23, 7.
Pącik, ale bo tam pącik to ojojoj.
Lustro, bogaty bądzik.
<laughs>
I tu bez wygranej. No to gra, kochani, piąta.
Będzie może strzał w dziesiątkę.
Strzał w dyszkę, tak.
Tak, w dziesiątkę.
Czy będzie strzał w dyszkę? Mamy 22, 36, 41, 15 i pustaczek, czyli tutaj różne BMF.
Dziewiątka. No to może piąteczka będzie.
To wjeżdżamy już z piątą zdrapką.
Będziemy zbijać piątkę.
Czy przybijemy piątaka? Sprawdzamy. Co w tej zdrapce? Czy polecą pompony? No liczymy, że polecą. Może ze dwa razy dzisiaj.
No.
<laughs> Fajniej by było.
Może krepa pompony.
Tak jest. A mamy 42, 21, 07, 08 i 14. No ja liczę, że będzie 4-5 wygranych. I zobaczymy w jakich numerach te wygrane.
No tak, tak. Tak by wypadało chyba.
Dobra. 42 szukamy, a dostaliśmy 27, 3, 23, 38 i Mickiewicz.
<laughs> Co ja zrobiłem?
Teraz ten Mickiewicz to rozwaliłeś system, Mati.
Ja teraz... Tak, tak.
No dobra, to szukamy oczka, a mamy oczko perskie 22, 39.
Co? <laughs> Pierwszy raz to słyszę.
No to kiedyś może opowiem tą historię, jak żeśmy frytki robili z kumplem w pierwszej robocie i nastawiliśmy frytki na 21 minut, a oczko, a dobra, perskie 22.
Aha.
Poszliśmy na dół, wracamy, a frytki czarne z tej mikrofali.
Aha. <laughs>
Mało nie spaliliśmy roboty. <laughs> Człowieku. Dobra, szukamy siódemki.
Jest się czym chwalić, że tak to ujmę.
No nie? O, dobrze, że nie było pożaru.
No.
Kurde. Taki poszedł tam dym, że szok. Frytek czarne były.
<laughs>
Talerza nie można było domyć, no. Masakra. Frytki w mikrofali żeśmy smażyli. <laughs> Lecimy dalej, kochani. Mamy nadzieję, że nie przynudzamy, że dobrze się bawicie. <laughs>
No tak z humorami trzeba, wiadomo, podchodzić tutaj.
U nas zawsze z humorem, nie ma jęczenia na lotto, nie ma marudzenia. My szukamy pozytywnych ludzi, kochani, takich spotykamy.
No to jest tylko zabawa, no. To też trzeba to przypominać, no.
Tak jest. Rozgraniczać.
Jeżeli ktoś tutaj liczy na <laughs> zarabianie tam pracę miesięczną, to ojojoj, to nie tutaj szukać.
Trzeba iść do pracy.
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs> Kochani, no to szósteczka. W szósteczce mieliśmy na razie do tej pory rekord na kanale. Kinia, trzymaj kciuki za szósteczkę.
A ja trzymam za siódemkę, bo za chwilę <laughs> będzie, może pącik tutaj zaskoczy.
Tak?
No ostatnio masz szczęście do pącików.
No mnie też cieszy, że te siódemki się pojawiają i można na nią trafić, więc zobaczymy, więc zobaczymy.
Tak, tak, tak.
No to lecimy ze zdrapką numer 6 i szukamy siódemki, a mamy 5, 42, 22.
Ale tu widać taką powtarzalność, widzisz, że tak.
Mickiewicz,
22 często się pojawia, te 44.
dwójeczka. Tak, tak. Są takie zdrapki, gdzie te liczby jednak chodzą w koło. Dobra, gra numer 2, szukamy 48, a mamy 25, 32, a co ja powiedziałem?
Szukamy 32.
O Jezu, sorry, źle spojrzałem.
48.
Szukamy 32. Matko i córko.
No za chwilę by było 32, a my tego nie mamy.
38. I tak nie było 32.
<laughs>
No to szukamy 46 lub symboli.
O, a.
Blisko. A, już chciał dzwonić.
Ajajajajaj.
36, o 10 za mało, 45 i 8.
To był ten falstart, jak to się mówi. <laughs>
Spalony, spalony. <laughs> No to szukamy w grze numer 4, 41. No i mamy 16, 33, 12, 39, 28.
Mi się pomyliło, że 47 szukamy.
A teraz trójeczka mile widziana, kochani. Trójeczka albo symbol. Mamy 13, 11, 19, 17 i 4, czyli zobaczcie, ile pustaków z rzędu.
No i żeby nie było, że teraz ja wykrakałem i siódemka będzie miała, nie?
No i tak idzie na wygraną, bo już zobaczcie, od trójki nie było tyle wygranych. No to może bądzik 007.
Znaczy wiadomo, równie dobrze może być pierwsze 10 pustych i tylko 5 ostatnich wygrane, tak, no.
Tak. No sprawdzamy, kochani, sprawdzamy. Lecimy ze zdrapką numer 007.
O, już na 100 jest MMM wstawione, bo odświeżam tutaj stronę Multipasko.
O, fajnie, jak to tutaj szybciej wstawiają niż na jakazdrapka.pl, kochani.
Mhm.
Polecam tę stronę multipasko.pl, bardzo super strona, bardzo dużo statystyk, pokazywanie systemem. Ostatnio mieliśmy komentarz, gdzie na szorcie pokazywaliśmy, że tam sąsiad wygrał i jechaliśmy na targową. I ktoś napisał, że nie, niemożliwe, bo że nie płacą za tyle, ale tam jak grasz systemem na przykład w multi, nie 5, tylko 6 liczb, płacisz więcej, ale masz więcej szans na wygraną i może być kilka trójek, kilka czwórek, no różnie się to może ułożyć.
Ale tam była chyba taka sytuacja, że właśnie było mało, mało wygranych tego wyższego stopnia i większa kwota była rozdzielona na tych mniejszą wtedy, coś kojarzę, coś takiego.
Mickiewicz. Aha. 48 szukamy, no dawaj bądzik. O, tu siódemka się pokazała.
No. Czytajmy na to, tak teraz powiem, tak wymyślę, że nie było piątki, więc część chyba tej kwoty przeszła na czwórki i właśnie tak, czy jakoś tak, nie wiem, no mogę gadać głupoty, ale
Blisko. No tak, bo jak mniej wygranych jest, to się dzieli na wszystkich, nie? Wtedy.
ale kojarzę właśnie, że wtedy było chyba dużo tyle wygranych, co miał sąsiad i to było tak porozcierane właśnie, no.
Gra trzecia pusto. Mhm.
Czy było mało?
No i kochani, co z tym bądzikiem?
Nie wiem.
Czy piąteczka będzie?
No chyba, że symbol.
Szukamy piątki albo symbolu. 4, blisko. 27, 41 i...
I...
Uuu, zobaczcie, ile pustaków z rzędu i bądzik. No niestety, ale w brzydkiej formie BSM, kontrolne różne, no to liczymy teraz na ósemkę.
No może tutaj ósemeczka.
Ulubiony numer Kamili. Pozdrawiamy zdrapę.
To jest jak ta ósemka, ta czarna w tym, w Pitarcie, nie? Taka ósemeczka.
O.
Tak mi się kojarzy, no.
Też, też, też fajnie. Dobra, no to w ósemce szukamy dwunastki.
Ciekawe, czy się pojawi na 50 czy na 70. To jeszcze tak odświeżam i nie ma.
Dwunastki, a mamy 14, 11, 8, 29, 46. No to szukamy trójeczki w grze numer 2. Mamy trzynastkę. 33, 41, czwórka i piątunia. Szukamy 39, a zobaczcie, dostajemy 27, siódemka, 32, 38 i 19, tu bez wygranej, a gra czwarta skrywa.
Siódemkę.
Szukamy jedynki, dostaliśmy 22, 30, 49, już bliżej, już bliżej i wow, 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 kochani, no to gra piąta, no ósemeczko dajesz.
Oj, wysoko. Oj, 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 wysoko. <laughs> O, trójka. 23.
Szukamy 36, a mamy 48, 47, 15, 43.
Obok.
Kochani, ile pustaków z rzędu.
A tutaj już mi zostało 6 sztuk.
Wow.
No to tutaj większość wygranych będzie.
Wow, no to kochani, to ten tył paczki, kochani, najlepszy zostaje na koniec.
No.
Dziewiątka, mój miesiąc, lecimy. Go dziewiątka, go. A poszukamy.
Może siódemeczka będzie?
Sprawdzimy.
<laughs>
Gra pierwsza to szukamy 35. A dostaliśmy 14, 36, trójka, 16, 47. Tu w grze numer 2 szukamy 30, a jest 46, 39, 32, Mickiewicz i 17. Środkowa gra, trzecia. I tu mile widziana siódemeczka. 2 plus 5, 7, ale nie wygrywa. 19, 8, prawie, prawie, 41 i nie zobaczymy tu siódemki.
Niestety, nie ma tak łatwo.
No to 48. Mile widziane, 26, piątka, dyszka, 49.
Obok.
Oj, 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 nie tutaj, no dziewiątko, no co ty, nie rób nam tak, nie rób nam tego.
<laughs>
No to szukamy 38, a u nas 29, 22. Mamy 38, w końcu wygrana, kochani.
Yeah, jedna porządna może.
Zobaczcie, po trójeczce dopiero tutaj coś mamy. Dobra, 38 i na dole 34, a tu zwrocik, kochani.
I... Zwrocik.
Tutaj zwrocik, co tam było na te? M, S, 3 razy S.
S. S. M na stówę, to spokojnie.
O, to mierzymy wysoko, kochani. 3 razy S, brawo. Dopiero druga wygrana, łocie panie.
No. Czyli no większość tutaj już została.
No to strzał w dziesiątkę. Czy tu będzie jakaś petarda? Może?
O, fajnie by było.
Może la creme de la creme. Zobaczymy.
Nie, co ja gadałem? Jeszcze 7 zostało wtedy. A nie 6.
<laughs>
Jej, nie, matematyka to nie jest moja mocna strona.
42 w pierwszej grze, a mamy Mickiewicz.
Nie no, żarty żartami, no.
37, 31,
Powiem wam, że ja się bardzo stresowałem przed maturą z matematyki.
9, 17.
Bo no niestety matematyka to jest taka dla mnie pół na pół. Że połowę rzeczy umiem, połowy nie umiem. Nie to umiem, a bo mi coś te wychodzi i... Bo...
Masz chyba po mnie, też tak miałem.
Znaczy, matematyka jest o tyle ciężka, że można przez głupi błąd uwalić całe satanie.
<laughs> Tak.
I ja chyba tak miałem nawet na maturze, że uwaliłem 3 punkty, bo jednego minusa zjadłem, tak? I już wyszedł inny wynik, no i...
Dokładnie. Jeden znak nie taki, nie?
Tak, i to już psuje wszystko, a na przykład ogólnie metodologia tak jakby wykonywania satania i obliczenia, te wszystkie schematy, wszystko ok, no ale jeden minus, no i...
I już wynik końcowy jest inny. Mhm. I mamy plus.
<laughs>
<laughs> Ciekawe, czy plus będzie na odcinku. Kochani, no to szukamy 26. A mamy 28, 41.
Ja tak zakładałem, że znowu nie pilnowałem.
No wiem, ja tak czekam, cicho siedzę, co on tam ten. No.
<laughs>
Kochani, dyszka, no nie, strzał w dychę. Pudło, pudło tutaj było.
No to może będzie wyjściowa jedenastka, tak sportowo.
Twój miesiąc, Mati. Gdzie twój miesiąc? Mamuśki miesiąc. Co ja gadam?
Co?
Jezu, nie no.
No to przed chwilą był mój miesiąc, no.
Słuchajcie, no. O matko, no.
No to falstart chyba, a czy nie?
Ta, spalony łuk, łuki spalone dziś.
Falstart to nie. Spalony.
46 szukamy. Pierwsza gra. A dostaliśmy 18, 41, 43. Wow, ale 40, 45 i niestety nie nasze.
Czy nasz.
No to 48. A dostajemy czwóreczkę. Mickiewicz. 26, 35 i 49.
I za wysoko.
Środkowa, gra numer 3. No i niestety nie nasza czternastka. 23, 47, 16, 17, 21. Czy będzie oczko? Mamy koronę, 7 dych, kochani, na pewno. Wow, korona, obydwa symbole dzisiaj już.
Czyli pompony!
A, pompony, no właśnie. <laughs> No bo tu raczej więcej nie będzie.
Pompony! No a no chyba, że stuwa będzie. A nie, 30 nie ma.
Nie, no, tam nie ma 30, więc kochani, tutaj będzie raczej tylko to, no.
No tak. A nie!
Korona.
Może być 200.
Co? Co ty gadasz?
Jak jeszcze jedna korona będzie i 40 i 20, dajmy na to.
To rzucimy zaraz krepą.
Tylko czekaj, ja tu bym pospierał, żeby nie było, bo tu w te syfki pójdzie.
Kochani, no to dokończamy zdrapeczkę. Ja nie mogę. <laughs> 11.
Ale cieszę się, no. Oba symbole na premierze to czasami ciężko, nie?
19. Fajna paczka. My się już cieszymy, no.
Trafić.
No to szukamy 28. Czy tu będzie? Chyba nie.
No, chyba nie. Czyli 70.
No i nie, kochani. A jest na 70?
Na 70 właśnie nie ma.
To dzięki nam mogłoby być, ale nasza premiera będzie późno. C, C, C.
A zobacz, czy będzie właśnie pod koroną 70, czy no jest, dobra.
A jak? Jest, obydwa symbole. Boom. Pięknie. To jest trzecia wygrana, kochani, a przed nami już 12.
Cieszę się. I jeszcze 3 ostatnie.
12 i jedziemy. Co tutaj? No ciekawe, czy będzie 4 czy 5 wygranych.
No bo jest szansa, że ta korona będzie tą dodatkową, nie?
Zobaczymy. To ile my teraz mamy? Czekaj, 70.
3. Mamy 130.
No to tak się zbliżamy do standardu, nie?
No.
Lecimy po jakąś perełkę, kochani.
Nie rozwijasz wszystkiego?
A, dobra.
<laughs>
Widzisz, gadu, gadu, a chłopaki na śliwkach. Lecimy, szukamy 30 i mamy wygraną.
I to mnie się podoba.
I ja to lubię, kochani. Zobaczymy, czy będzie standardowa, czy coś więcej. Teraz szukamy 39. Póki co nie widać. I niestety w grze numer 2 nie ma, no to 29. Tutaj ósemeczka, 26. Mamy 29.
I to mnie się podoba. <laughs>
Ładnie, ładnie, ładnie. Tutaj nic, tutaj nic. No to lecimy z 18. Kochani, czyżby dodatkowa jakaś stówka? Mruczymy, mruczymy na wygrane. <laughs> Kochani, tutaj nie ma.
A podfusetka. <laughs> Oj, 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 to już chyba pompony.
Wow, pompony!
O, oba trzeba rzucić już, nie? Tak.
Kochani, i tu czwórka.
O Jezu, przepraszam, mi się omsknęło.
No to kochani, pod 30 20,
Ojej. <laughs> Nie, nie wyszło.
a 29, 4 dychy. 4 dychy, kochani, kontrolne F potwierdzone w 12.
Czyli F.
Kolejna wygrana. Czwarta zdrapka wygrana.
Najpierw za szybko wcisnąłem, potem przytrzymałem.
<laughs>
Nie było słychać.
Lecimy z radziową trzynastką. Co w tej zdrapce, kochani? 3 do końca. No to odkrywamy karty i tak, szukamy 36, a mamy 34, 25, dwójka. Tutaj mamy 30, wyrywa się, ty, coś tu jest chyba.
Ojojoj.
O, pa, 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 rzuca się.
<laughs> Rzuca się.
Co my tu złowimy? Szukamy dziewiątki, póki co nic nie ma. Tutaj niestety nie. W środkowej grze 45 wygrywa. Albo symbol. Mickiewicz, byłeś blisko. 47 i 42. No to trójeczki szukamy. No i tak, 35, szóstka, 39, czwóreczka, 8, a w grze numer 5, siódemka, 32, my mamy 37, my mamy 32, czternastka, blisko.
<laughs>
No niestety tutaj będzie różnie. Tak jest, pustaczek w 13.
No to teraz przedostatnia.
Lecimy z walentynką. 14, kochani, 14. I sprawdzamy, co w tej zdrapce.
Ale ładna, no podoba mi się.
No na razie jesteśmy na etapie chyba takiej no, standardowej wygranej.
Ale mi chodzi wizualnie, tak, w sensie, no.
No, sprawdzamy, czy będzie główna.
Oj, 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 tam chyba tak w temacie, nie?
Czy będzie główna? <laughs> Lecimy. Czy będzie coś dodatkowego w sensie.
No może jeszcze jedna 70 albo stóweczka. No
Byłoby miło, byłoby miło.
ja chętnie wszystko przyjmę, nie? <laughs> O, Mickiewicz.
O, Mickiewicz, witamy. 12, a my mamy 24.
My mamy 12, a było twoje...
46. No my mamy 12, szukamy.
A, to tam.
No. Nie, ja tak źle zacząłem chyba.
<laughs> No tak coś... Nie dogadali się.
Dobra, teraz 27.
43, 31, 32. No niestety, nie w tej grze. Może w grze numer 4. Wygrywa 35, my mamy 18, 22, 17, dyszkę i 33. No to gra piąta i szukamy 41. Dostaliśmy 16, 39, 49. Co ja powiedziałem 49?
Ale no tu masz niżej.
A tu się nie pomyliłem?
39, 49. Nie, tu chyba dobrze, no nie wiem.
Kochani, no niestety pustaczek DCS.
Ja nie wyłapałem żadnego błędu.
Zostaje nam ostatnia zdrapka, kochani.
No jest szansa, moim zdaniem. Tak myślę, że może 20 chociażby była jeszcze.
Czy <laughs> jedynka nie zaskoczyła? Zobaczymy, jak ostatnia w paczce.
Nie, bo jakby tutaj była 20, to byśmy mieli 120 plus dodatkowo 70 niby, nie?
No to sprawdzamy, kochani.
Dajmy na to, albo 40 tu będzie.
Poszukajmy, zobaczmy. Sporo trójek tu widzę. Mamy tak, 31, 37, 35, 19, 1. A w grze numer 1 czy coś wiedzie? Tutaj nie ma wygranej. Brak. Tu było bliziutko. 27 nie wygrywa, piątka też nie. No to 37. A mamy 22, 26, 34, 15. Wow, 36.
Obok.
Wow, myślałem, nie?
Oj, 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 ja też już myślałem.
Już tak się zaczęło.
Już chciałem dzwonić.
Blisko, blisko. Co dalej? 43, 46. Tu za wysoko. Dwie ostatnie gry, kochani. 35 szukamy. Mamy 33, 17, 17, ósemka, 48, 32.
<laughs>
I ostatnia gra z numerem 1.
Ajajajajaj. No wierzymy do końca.
Szukamy liczby 1. A mamy 7, 16, 29, dwójeczka i niestety, no to trafił się, kochani, trafił się standardowy wynik, tak uważamy.
Jest 7. <laughs> Ajajaj. 170. No ponad połowa, więc fajnie.
Minimum 4 zdrapki wygrały. My się cieszymy, bo o, na zdrowie, prawda?
<laughs> Przepraszam, prawda.
Kochani, wygrywały dzisiaj tak, w trójeczce trafiliśmy 40 zł i symbol portfela.
Tutaj mamy 20.
W dziewiątce, tak jest, była liczba 38.
W 11 korona.
Korona, dwa symbole dzisiaj u nas, wow, piękna premiera.
I 40.
Fajnie, fajnie, fajnie. Kochani, to mamy tak, 80, 150 zł nam wyszło?
Nie.
Jak nam wyszło? No 40, 40, 80 i 70, 150 zł. Połowa zwrotu.
Co ty? 40, 60. Tutaj jest 100, 100.
A, tu jest 40, o Jezu, a ja myślałem, że ja tu mam 20 mamy.
No nie, tu jest ten, tak, 100.
Czyli mamy 170.
Tak. No to ponad połowa, tak.
170, no to większe pół. Większe pół, no tyle co tak lotto mniej więcej tam przewiduje, że około 67% chyba na zwroty.
Tak, 160, 140 około.
Kochani, a taką 70 Mati co ile się trafia? Zobacz.
70 co 38.
Co 38 zdrapek taką koronę można wydrapać lub liczbę z wygraną 70. Więc zobaczcie, taką zdrapkę można gdzieś co trzecią paczkę zobaczyć gdzieś, nie?
No, tak około, no.
Gdzieś tak raz na trzy paczki, nie? Kochani, taka to była nasza premierka. Obydwa symbole cieszą. No to jest na dwa kolejne odcinki bogate.
Tak.
A jeszcze trochę zdrapek mamy z poprzednich wymian. Także kochani, dziękujemy za dzisiaj.
Miłego dnia życzymy.
Pozdrawiamy wszystkich. Dziękujemy tym, którzy oglądają całe filmy.
Do końca, tak.
Mam nadzieję, że dzisiaj się nie zanudziliście tu z nami, że się dobrze bawiliście. Pa, pa!
I żeby było ciekawie i śmieszniej.
<laughs> Pa, pa!